Gazu dam.
No ale tam ileś jest. Ale tu nimfy wodne są.
No tu są, są, są.
Syreny.
Z, z ręki.
Weź tam zatrąb, zatrąb.
Ale się wystraszą.
A to nie za młode, to nie.
Nie trąbić?
Nie, nie, to nie. Szkoda fujary.
Czekajcie, się wystraszą.
<laughs>
<laughs> Taki mały pierd, kurwa.
A trąba jaka.
Normalnie człowiek by brałby na hak, ale nie ma. Sam bosak, kurwa.
Sam bosak został, panie kochanie. O panie, to jest jakaś impreza grubsza. Ja mam szczęście, ostatnio byłem łódką, to były dożynki, kurde.
Grube tematy.
No teraz jest mega gruby temat. Marina. A w marinie pustawo. Ale co to za sprzęt tam stoi? Kurde. Wepłynął i tam ob- oglądnął go. Zapuszczamy się w nieznane wody, ale nie, byłem tu raz. Tam co jest napisane?
Co ma napisane? Obiady domowe?
Choroby weneryczne?
Choroby sympatyczne. <laughs> Źle czytasz.
<laughs> Kanał Polka tam odchodzi, niestety za późno się włączyłem. Ale podobno jest strasznie płytko. Pani, która łowi rybki, nam powiedziała.
Pani Rybka powiedziała.
Pani rybarka. To odkręcę, żeby tej gumy nie naruszyć. Kamerujesz?
Niestety tak.
Czemu niestety? Ludzie się domagają.
To fajnie.
No to zresztą widać,
Jest lepsza łapka w górze jak na dole, nie?
widać jak te topole się, nie? Tutaj te owocniki, nie? Jak na ziemi, na, na wodzie stoją, nie? To to? Bo jakiś słaby prąd jest, jakiś słaby prąd.
Pięknie, przyroda jest piękna.
Noteć meandruje. Tutaj ostry zakręt minęliśmy. A przed nami następny. O. I są ludzie na biwaku. Ciekawe, Edwardzie, czy tu ryba siedzi, nie?
Siedzi, powinno siedzieć.
Ale Edward doszedł do siebie. Kurde, on jak miał ten ciężki okres w życiu, to schudł, kurwa, ile przytyłeś z powrotem? Z dziesięć kilo?
No to wróciłem do swojej wagi.
No, ale...
Coś płynie dużego. Nie, jak na te warunki.
Zapierdziela nieźle.
I tam patrz, żebyśmy się nie odpięli od tego. Inspektor dziesięć płynie.
Elon, Spektor jedenaście. No i fajnie, chłopaki sobie płyną.
Szerokości!
No i to jest machanie, kurwa, nie jak na, na ulicy, kurwa, motorów co chwila.
Jest ogniseczko dla Edzia, bo Edziu sobie zażyczył kiełbasę na ciepło.
Dokładnie.
Proszę, Edziu, masz.
To jest woda!
To jest woda do ogniska gaszenia.
To jest woda do gaszenia.
Było nagrać, jak pije.
Okej.
A nie, to twoje?
Kurwa, mogli nagrać.
A nie, a to ja nie wiem.
Masz, Edziu, bo już chyba jest
A to ja nie wiem, gdzie twoje.
Parę...
dobra.
Już?
Nacięłeś?
No. Nie, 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 bo nie mam noża, no.
Naciąć? Jak nie masz noża, jak masz?
No ale nie wiem gdzie.
No jedź. Zobacz, czy nie za zimna, bo...
A jak ładnie pachnie. Mmm. Ej, ta w zapachu rewelacja.
I tu dokonujemy rytualnych nacięć kiełbasy właśnie.
Z lewa w prawo.
Tak, na, teraz mamy w prawo, a, a tutaj z lewa właśnie.
To bo...
Bo Edziu...
Po jednej stronie będzie koszerne, po drugiej halal.
Tak, tak, a Edziu jest koszerny, więc lubi koszerne.
Mmm, super.
Jakiś nadzór wodny płynął, kurwa.
No inspektor dziesięć.
No. A co my tu złego robiliśmy?
Nie wiem, może browara zobaczył.
Nagrałeś go?
Tak. Jak kiwo paluszkiem też nagrał.
Super.
Kiwa? Mm. Mm.
I jak kiełbasa?
Fajna. Kiełbaska naprawdę fajna. Parys, a ty?
Chłopaki pojedli kiełbasę i płyniemy. A tu mijamy wędkarzy. Ojciec z synem. Będzie syn opowiadał swoim wnukom, jak z dziadkiem pływał po Noteci. Wiecie, wnuczkowie, wtedy jeszcze można było mieć silniki spalinowe.
Teraz same elektryki.
Teraz tylko wiosła. Chronimy planetę. Dlatego, dziedziusiu, jest tak zimno w domku. Tak, dzieci, nie możemy opalać, nie możemy zanieczyszczać planety. I pamiętajcie, pierdźcie w worki foliowe, bo każdy pierd w atmosferę to zabicie naszej matki.
Tak będzie. Słońce chyli się ku zachodowi, a my wracamy z powrotem. Edziu jest błogi, opity, obżarty. Tak, Edwardzie? Jest okej? <laughs> Okay? Całkiem inaczej ten silnik się teraz zachowuje, nie? Nawet wiaterek się pojawił.
Nie, nie dlatego tak szybko płyniemy.
Całkiem, całkiem, całkiem przyjemnie. Myślisz, że to dlatego? Ludzie, pływajcie! Po sadzawkach, rzekach i innych, kurde, wodnych roztworach. Zbliżamy się do Santoka. A tu jest fajny widok na nas.
Byle nie tak.
Byle nie tak. A Edziu jest, jest już w objęciach Morfeusza.
Tak, on już...
Szczęśliwy. Tak wygląda człowiek szczęśliwy. A inni muszą pracować, szczególnie szyper, kurwa. I se inaczej się płynie. O, następni ludzie.
Jakieś śrubki,
Straż, straż pożarna.
ale jakieś siedzonka mają fajne.
Całkiem inaczej to się przechodzi, nie? Hmm.
Nie no, w końcu ty masz papiery, to już coś. <laughs> Ja to jestem taki szyper bez papierów, nie?
Ma, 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 mam siedem rejsów więcej od ciebie.
A ty masz nawet rejs jeziorny. Jeziorny.
O, jeziorny mam kilkudniowy. O, się wyłaniają.
A ty myślałeś, że to jest to, tak? Tam.
Widać dino. No i jest, jesteśmy w Santoku. Mijamy marinę. Most, który domaga się jakiegoś remontu.
Czy był remontowany?
Przyjeżdżą po pół. Zobacz, ile tutaj gniazd jaskółczych.
A niektóre się rozwalają. Ciekawe czemu, nie?
Coś to zeszłoroczny śnieg.
Ale co te ślino, ślino łapanie pęka i puszcza? Czy co? Niech się wiara bawi w Santoku. A my się bawimy na wodzie. Jak mawiał koleś ze szlaku jezior. Mega zabawa na wodzie. Kajak Survivor i mega zabawa na wodzie. Taki filmik puścił. Dwóch takich fajnych kolesi. A podobny do Maniusia, kurwa, jak skóra zdjęta z niego.
Ale co, kajakiem? Czy jakimś silnikiem?
No, napompowali sobie kajak i popłynęli przez jezioro i to na środku była wyspa, tam się rozbili jeszcze. Coś tam sobie do żarcia gadali. Ale taka knajpa kasztelan i kurde w ogóle nie działa. A my już się zbliżamy do Czechowa. Co, sprawdzasz ile pędzimy?
No.
Liczy.
Dziesięć!
No. dziesięć na godzinę, czyli, czyli godzinę w Santoku, no.
Sześć, to sześć godzin by to.
sześć godzin jesteś na miejscu. Czyli jakbyśmy wypłynęli wtedy o, o, o drugiej, to za dwadzieścia minut byśmy dochodzili do, do, do Kostrzyna. Suzuki sześciokonne z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku delikatnie sobie pierdzi na prawie żółwiu. No bo zobaczcie, gdzie jest kurde trójkącik od prędkości, a gdzie jest zając. O, o, widzicie? To spokojnie płyniemy. Rzeka jest taka uciszona, nie?
Ludzi nie ma.
Nie ma ludzi, lekki wiaterek nas owiewa.
Nie.
Cały czas się zastanawiamy, czy to jest wiaterek wiaterka, czy wiaterek naszej prędkości.
Ale wiaterek prędkości, bo weź tam zooma na szuwary, czy się ruszają. No nie ruszają.
No nie ruszają się.
No, to my tak szybko płyniemy.
Ale dlaczego w tamtą stronę jak płynęliśmy, to nie było wiaterku?
Bo płynęliśmy wolniej.
<laughs> No tak, na pewno płynęliśmy wolniej. Najmniej o połowę wolniej.
Tak.
No i, no i o której byliśmy w Santoku?
Yy, pięć po było.
pięć po dziewiętnastej.
Pięć koło dziewiętnaście, no.
No i zobacz, minęło czterdzieści pięć minut, a my, a my już dawno zostawiliśmy Czechów za sobą, nie?
Tak, bo...
Ósma, my już sześćdziesiąty... Który?
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąty dziewiąty kilometr minęliśmy. Zbliżamy się do Gorzowa. Już widać kościół. Jak ten kościół? Kościół Zgody? Jak on się nazywa? Bo to taki, taka rotunda, nie? Bardzo dziwną konstrukcję ma, nie?
Tak.
A Edziu
Jak to jest?
w objęciach Morfeusza przykryłem go szmatką, bo miał ramionczko od, odsłonięte. No tak mnie nurtuje, co ten koleś tym paluchem machał. Co my złego robiliśmy, no?
Co?
No chyba tak jak mówisz, tylko to, że piwo widział. Które nie było piłem, tylko wodą do zagaszenia ogniska.
<laughs> Jak ten jakby nie powiedział, to by łyknął tą wodę.
<laughs> Tak, tak. Łyknąłby jak nic. <laughs> Zimna była. <laughs> Ciekawe, czy by poznał, czy by pił dalej, kurde.
Ale by było.
Mijamy wejście do gorzowskiego portu. Płyniemy sobie jeszcze kawałek na Gorzów. Pamiętacie, jak tu kuna łamała lód? Zimą, a teraz krótki rękawek, Morfeusz. Jest fajnie. Jest też piwko na mysu. Tu nas widzicie. Po lewej wodowskaz gorzowski, most lubuski, który otwieraliśmy w dwa tysiące pierwszym roku chyba. Pamiętasz?
Ja zetką tu byłem z koszem.
Tak. A co tam się w Gorzówku dzieje? Przy sobotniej, przy sobotnim wieczorze, bo...
Ty, wartownia może już coś, na wartowni jest. Te kontenery.
A, tam, tam co mówiłem, że to jest... <laughs> Otworzyli skład i tutaj barki pływają i kontenery, kurde, <laughs> zostawiają.
Tak, tak, tak.
Samochody odbierają. To można bajkę opowiedzieć. I najdłuższa estakada kolejowa w Polsce.
I najkrótsze, i najkrótsze molo w Polsce.
Wisimy jej po... <laughs> A wiesz, że tutaj po lewej, gdzie jest to wypłycenie i ten piach widać, to tam kiedyś była plaża miejska? To się ludzie opalali, kąpali.
Nie wyrzucała ich milicja?
Ja, nie, no jak, to było ogólnie dostępne, kurde.
A teraz nie można.
Nie, no teraz nie można.
Nie, teraz to nielegalne.
Normalnie takie to można się przejść?
Tak, to nie wiedziałeś, że tu jest taki kurde, nie?
Nie byłem nigdy. Nie.
A bo ty...
Słyszałem, że zrobili, ale nie ten.
A ty kuną nie pływałeś zimą.
Nie. A nie, no ja z tobą na Kunie nie, ja z tobą płynąłem kiedy płynęliśmy?
Nie, nie pływałeś.
Jesienią wtedy?
Tak, tak, tak. No i tu jest normalny...
Nie, to było jeszcze wcześniej.
I tu jest chodnik, ławeczki aż, aż do mostu, nie? Kolejowego prawie, że. A tu za jakieś kamperowcy się rozłożyli. A jak ty mówiłeś na te kurde...
Za, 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 za.
Nie, nie, tam mówiłeś na tą knajpę.
Wartownia.
Wart... Wartownia?
Za.
Przepompownia, kurwa, powinno być.
Dron nad nami leciał.
<laughs> Dron?
Kurwa, tak. Dron, no.
Tak?
A to musi nieść po tej wodzie.
<laughs> Musi się jeść.
Zajebiście. Musi nieść.
<coughs> Musi się jeść.
Cześć, co ja teraz zrobić? Jakiś ma na, na czołówkę idę z kimś.
Z kim?
Nie wiem, co to płynie.
Pójdź tą stronę, bo on cię musi z tej wziąć, nie? Chyba że głupek, bo pożyczył łajbę i nie wie, o co chodzi.
Aha, no właśnie, bo to może tak, bo w kapokach są z wypożyczalni, no. Jakieś imprezy tu robią, co to było?
A, coś się dzieje na tym Gorzówku, nie?
Ale myślałem, że tu już impreza będzie, a to tylko balety pozrzucali.
Zamknięte to jeszcze, nie?
No.
A to, a to łódka z gorzowskiej wypożyczalni. Yy, w soboty sto dwadzieścia?
sto... Za godzinę czy za dwie?
Tak, za godzinę.
Za godzinę.
Była stuwa i teraz sto dwadzieścia podniesie.
Ale szybko płynie tu.
Dziesięciokonny silnik ma człowiek.
Uuu. Nie w kij pierdzio.
Tak. <laughs>
<laughs>
Wzbudzamy ogólnogorzowską sensację.
Tak. To taką gwiazdę wieczoru. <laughs>
<laughs> Tak. Jakaś barka, jaskółka. Ale wielka, nie?
No.
A to jest do sprzedania Jadwiga.
Ile z dwa miliony czy półtora ile to było?
Nie pamiętam ile. Tam na, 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 na Facebooku było, na stronie tych jakichś tam pływaków. To jaskółka też niezła, nie? No ale żarciem zapachniało.
Z Santoka. No. No nie, no i można sobie wtedy spokojnie pływać, nie? Ale fajnie, że ludzie się ba bawią nad, nad rzeką. Młodzi, starzy. Jedni rybki łowią, inni piją.
Inni cipki łowią.
Inni cipki łowią, tak, tak. Jest dużo łowców cip, cipek. To trzeba przyznać szczerze. I chyba w tym nic złego nie jest, nie? Ale w szoku jestem, że w tym roku tyle tutaj, kurde, jest jednostek różnych dziwnych. Co oni będą z tym statkiem robić? Jakiś remont, kurde, no zbyt goszczy on jest. I zobacz, taki tramwaj wypływał do Santoka, tam by było budowane grodzisko, nie? Kebaby, sraby, kurde, naklejki.
No, no. Mówię ci, w Szczecinie, jak w, jak w Szczecinie byliśmy z dwa lata temu na tym e, właśnie takim, no tej wielkości, taki tramwaj.
No.
To poza półtorej godziny rejs, to tych statków było chyba z cztery i w, week- w weekendy mają chyba jeden co godzinę, drugi co półtorej godziny.
I na okrągło.
I ludzi tak.
A kasa jaka?
No jakieś tam dwadzieścia złotych, dwadzieścia pięć od osoby jakoś tak.
No, no.
No to, to niedużo, nie?
Też nie, też nie jakieś straszne, nie?
Ale...
A ten nas mijał, nie?
No.
Kuna już nie może chodzić, bo za, za płytko. I tak długo w tym roku pływała. Edwardzie! Jak tam? Smacznie było? Śpij dalej. Jeszcze mamy z pół godziny do Gorzowa. No, Balbina cztery zaczepiona. Peter Fonda swoim Mitsubishi wyjeżdża. Edziu się obudził. No i stanie. No, Balbina załadowana. Pitek może wyjeżdżać. I to czyni. Ciężko? <laughs> A my zobaczmy na ten sprzęt. Zobacz jaka, jaką ma, jakie ma dno zajebiste. Kurde. Powiem wam, że tramwaj wodny robi wrażenie. dwadzieścia trzy przecinek pięć metra. cztery zero pięć, dwa dziewięćdziesiąt, zanurzenie czterdzieści cztery centymetry. To nie jest dużo. I tutaj tym wyciągali go. Te liny ciągnęły.
Super. Hmm. Siedzonka. Fajny sprzęcik. Ten bydlak też nie jest mały, chociaż trochę krótszy. Też go wyciągnęli. Zobaczcie. Też nie ma jakiegoś strasznie dużego zanurzenia. Bydgoszcz? B G, chyba Bydgoszcz. Ale zobaczcie, jakie, jakie ciężary może to wysyłać, skoro są dwa tory na wózki. Pewnie dlatego, żeby były stabilniejsze. A jak się ta jednostka nazywa? Wełna. Ciekawe, czy coś jest w internecie na temat wełny. Ładny sprzęcik. Tradycyjnie dodam, nie powiem, ładny sprzęcik. Do zobaczyska następnym razem.